Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zaczynamy! Według doświadczonego informatora posługującego się pseudonimem T S dwa, jednym z projektów Rockstara oczywiście powstających obok G T A sześć jest next-genowe wydanie czwórki z dwa tysiące ósmego roku. Wersja na konsolę P S pięć i Xbox Series X S ma ponoć ukazać się jeszcze w tym roku. Być może to właśnie z tych powodów Rockstar uderzył w ambitnego moda L C P P do piątki. Jak wiemy, jego autorzy podjęli się ambitnego wyzwania, aby przenieść miasto Liberty City z G T A cztery na silnik piątki. Projekt zachwycił graczy skalą i zyskał spory rozgłos, przez co wpadł pod radar Rockstara. W styczniu bieżącego roku moderzy ogłosili, że po przeprowadzeniu rozmów z firmą postanowili anulować projekt. Wróćmy jeszcze do wspomnianego na początku leakera testu. Uważa on także, że Rockstar pójdzie za ciosem i niedługo po wydaniu G T A cztery na P S pięć i Xbox Series X i S zobaczymy też nową wersję Max Payne'a trójki. Informator uważa, że Rockstar ma szykować specjalny zestaw Definitive Edition obejmujący remake'i Max Payne i Max Payne dwa oraz next-genowe wydanie trójki. Sony oficjalnie potwierdziło datę premiery Stellar Blade na P C. Gra zadebiutuje na blaszakach dwunastego czerwca tego roku. P C-towa wersja zaoferuje opcje, których oczywiście nie mogło zabraknąć, jak odblokowaną liczbę klatek, obsługę ultraszerokiej rozdzielczości czy technologię D L S S i F S R. Zarówno użytkownicy P C, jak i P S pięć mogą też liczyć na walkę z nowym bossem, Manem. Za zakup edycji Complete czy złożenie zamówienia w przedsprzedaży możemy również otrzymać nowe stroje oraz unikatowe bonusy. Studio Skydance Games poinformowało, że w Marvel nineteen forty-three Rise of Hydra zagramy dopiero w przyszłym roku. Deweloperzy wyjaśnili, że superbohaterska gra od scenarzystki serii Uncharted potrzebuje więcej czasu na doszlifowanie. Przypomnę, że Marvel nineteen forty-three Rise of Hydra ma być w założeniu filmowym doświadczeniem, oferując graczom podobne wrażenia jak oglądanie hollywoodzkich megaprodukcji spod znaku Marvel Cinematic Universe. Gra, jak wskazuje tytuł, zabiera nas do czasów drugiej wojny światowej, a akcja rozgrywać się będzie w okupowanym Paryżu i fikcyjnej Wakandzie. Ciekawą osią fabuły ma być konflikt między Kapitanem Ameryką i Czarną Panterą, którzy najwyraźniej mają odmienne podejścia co do tego, w jaki sposób pokrzyżować plany nazistów. Oprócz możliwości pokierowania dwójką kultowych superherosów, akcję będziemy obserwować też z perspektywy amerykańskiego żołnierza Gabriela Jonesa oraz wakandyjskiej tajnej agentki Nanali.
Studio G S C Game World potwierdziło datę premiery Stalker Legends of the Zone Trilogy Enhanced Edition, a więc ulepszonego wydania trzech klasycznych odsłon serii Cień Czarnobyla, Czyste Niebo oraz Zew Prypeci. Te zadebiutują na P C oraz konsolach P S pięć i Xbox Series X S już w najbliższy wtorek, dwudziestego maja. Odsłony w wersji Enhanced będzie można zakupić osobno lub w pakiecie trylogii, a posiadacze bazowych wersji gier otrzymają możliwość ulepszenia ich w darmowej aktualizacji. Zgodnie z oficjalnym komunikatem od twórców wydanie Enhanced obejmie następujące ulepszenia. Poprawione tekstury i modele trzy D, poprawione oświetlenie, poprawione odbicia, nowe tła nieba, przeskalowane tekstury z większą ilością szczegółów, usprawniony interfejs, rozdzielczość cztery K i wsparcie ultraszerokich ekranów. The First Berserker Khazan to Souls-like, który zadebiutował pod koniec marca na P C i konsolach. Tytuł spotkał się z pozytywnym odbiorem ze strony fanów gatunku, zbierając na platformie Steam bardzo dobre opinie. Nic więc dziwnego, że twórcy wciąż pracują nad nową zawartością. piętnastego maja do gry trafiła darmowa aktualizacja, która wprowadza dwa nowe tryby rozgrywki typu Boss Rush. Charakteryzują się one piekielnie wysokim poziomem trudności. Pierwszy nowy tryb to Great General's Crucible, w którym zmierzymy się z bossami podzielonymi tematycznie, a w walce otrzymamy z góry narzucony ekwipunek. Pokonanie wszystkich wrogów zapewni odpowiednią nagrodę. Drugi tryb także typu Boss Rush to Berserker's Bloodshed. Opis przywodzi na myśl gatunek gier roguelite, bowiem twórcy wspominają o rozwoju postaci po każdym starciu, by dotrzeć do samego końca i zmierzyć się z finałowym oponentem. W zeszłym miesiącu studio Frogwares potwierdziło pracę nad remasterem The Sinking City, a kilka dni temu odświeżona wersja trafiła oficjalnie w ręce graczy. Warto zauważyć, że posiadacze oryginalnego The Sinking City z dwa tysiące dziewiętnastego roku otrzymają ulepszoną wersję za darmo. Jeśli mowa o zmianach wprowadzonych w remasterze, to od teraz gra działa na silniku Unreal Engine pięć. Dodano obsługę ray tracingu oraz technologii globalnego oświetlenia Lumen, dodano obsługę D L S S i F S R wraz z funkcją generowania klatek, a także dodano tekstury cztery K oraz obsługę H D R. Dodatkowo poprawiono sterowanie, walkę i balans rozgrywki. Zgodnie z zapowiedziami do Enshrouded trafiła szósta duża aktualizacja Trials of the Twilight. Twórcy nie tylko znacząco rozbudowali i upiększyli świat gry, ale też dodali garść nowych mechanik, przeciwników i sporo przedmiotów, ale po kolei. Obszary Shroud zostały nie tylko odświeżone wizualnie, ale też znacznie rozbudowane pod względem zawartości i poziomu trudności. Od teraz eksploracja tych stref ma być jeszcze bardziej wymagająca. Twórcy wprowadzili do nich między innymi nowe typy przeciwników, specjalne zasoby dostępne tylko w Shroudzie oraz jeszcze potężniejsze nagrody dla śmiałków, którzy odważą się w nie zapuścić. Nowością jest też system osadzania klejnotów w broniach, który pozwala wzbogacać ekwipunek o unikalne efekty. Całkowite odświeżenie przeszły biomy Nomad Highlands i Kindle Wastes, które teraz prezentują się bardziej szczegółowo i klimatycznie.
Dodano też ponad sto nowych punktów zainteresowania, w tym nocne świątynie, dostępne wyłącznie po zmroku i oferujące unikalne nagrody. Ponadto noc stała się pełnoprawną porą do eksploracji, pełną wrogich patroli i wyjątkowych roślin, z których można tworzyć nowe mikstury i potężne wersje znanych eliksirów. W aktualizacji nie zabrakło także usprawnień technicznych oraz nowości związanych z personalizacją postaci. Dla przykładu w Ember Vale pojawił się nowy N P C Elio Ricci, czyli fryzjer, którego można odblokować w ramach specjalnego zadania. piętnastego maja studio Warhorse wypuściło duży patch o numerze jeden trzy do swojej najnowszej produkcji. W tym samym czasie udostępniono pierwszy fabularny dodatek do gry zatytułowany Brushes with Death. Największą atrakcją dodaną do wysoko ocenianego R P G jest możliwość brania udziału w wyścigach konnych. Podczas zawodów zmierzymy się z trzema przeciwnikami na różnych trasach. Oprócz tego do gry wprowadzono zmagania łucznicze. Te również są powiązane z jazdą na koniu, jako że z łuku do celów strzelamy właśnie z siodła. Z kolei w Brushes with Death spotkamy enigmatycznego malarza, mistrza Wojtę, i pomożemy mu odnaleźć inspirację niezbędną do stworzenia arcydzieła. Oprócz nowej misji otrzymujemy również dostęp do świeżej mechaniki malowania tarcz. Deweloperzy ze studia G S C Game World kontynuują łatanie i poprawianie drugiego Stalkera. Do gry właśnie trafiła najnowsza łatka oznaczona numerem jeden cztery, która naprawia ponad siedemset błędów. Najnowsza aktualizacja skupiła się najbardziej na poprawach S I wrogów w czasie walki. Od teraz wrogowie będą umiejętnie korzystali z osłon, a same animacje ich używania zostały usprawnione. Oponenci będą teraz w czasie walki zawsze w pierwszej kolejności chować się za osłonami, zamiast szarżować na przeciwnika. Dodano im także możliwość chowania się za drzewami, czego wcześniej nie robili. Również taktyka przeciwników uległa poprawie. Członkowie wrogich oddziałów będą lepiej komunikować i synchronizować swoje zamiary oraz ogólnie przeprowadzać więcej taktycznych manewrów. Wrogowie będą teraz częściej korzystali też z broni białej, a nawet mogą kopnąć i chwilowo oszołomić gracza, jeśli podejdą do niego, gdy ten kuca. Oprócz tego, jak wspomniałem na początku, w patchu znalazło się miejsce dla w sumie siedmiuset zmian, które dotykają takich aspektów gry jak kwestie techniczne, naprawy usterek w czasie misji podczas losowych zdarzeń w otwartym świecie, naprawy krytycznych błędów i spadków płynności, zbalansowania rozgrywki oraz innych aspektów sztucznej inteligencji. trzynastego maja zadebiutowała gra The Precinct. Tytuł zebrał dość przeciętną ocenę od publicystów branżowych, średnia w agregatorze Metacritic to sześćdziesiąt pięć punktów na sto. Wśród plusów produkcji wymieniana jest solidna narracja oraz wspaniała atmosfera lat osiemdziesiątych. Co więcej, The Precinct nazwano nawet hołdem dla policyjnych filmów z tej dekady. Jako lekki minus wymieniono między innymi rozbudowę postaci, natomiast do bardziej negatywnych aspektów produkcji zaliczono nierówne tempo historii, pojawiające się kłopoty z celowaniem, a także monotonię, która może się zwiększać wraz z kolejnymi godzinami rozgrywki.
Zdecydowanie lepsze oceny gra zbiera na Steamie. Tutaj blisko dziewięćdziesiąt procent opinii w okolicach premiery była pozytywna. Także zainteresowanie omawianym tytułem było na przyzwoitym poziomie. W szczytowym momencie dnia premiery niecałe dziesięć tysięcy osób bawiło się w The Precinct jednocześnie. piętnastego maja odbyła się oficjalna, globalna premiera Doom: The Dark Ages. Gra zaliczyła mocny debiut, a w dniu premiery rekord aktywności wyniósł ponad trzydzieści tysięcy graczy bawiących się jednocześnie na Steamie. W weekend wynik ten z pewnością uległ podwyższeniu. Produkcja póki co nie doścignęła pod względem aktywności dwóch poprzednich odsłon cyklu. Warto jednak podkreślić, że The Dark Ages od momentu premiery jest także dostępny w usłudze Game Pass, a jego poprzednik trafił do abonamentu dopiero kilka miesięcy po oficjalnym debiucie. Najważniejsze jest jednak to, że graczom wyraźnie spodobała się najnowsza odsłona. Doom: The Dark Ages zbiera bardzo pozytywne opinie na Steamie. Użytkownicy serwisu chwalą walkę, klimat i poziom dopracowania technicznego. Jednocześnie produkcja mocno różni się pod względem rozgrywki od Doom Eternal, co niektórzy uznają za zaletę, a inni za wadę. Doom: The Dark Ages doceniają również gracze konsolowi. W PlayStation Store gra ma średnią ocenę na poziomie cztery osiemdziesiąt sześć na pięć gwiazdek. Zupełnie niedawno zapowiedziano grę Hawthorn, to sandboxowe R P G, które w uproszczeniu można opisać jako połączenie gier Skyrima i Stardew Valley. Produkcja pozwoli zarówno na rozbudowę wioski i uprawę roli, jak również na eksplorację krainy fantasy. Za projektem stoją weterani ze studiów Bethesda, BioWare oraz Rockstar Games. Tytuł zapowiada się obiecująco i budzi duże zainteresowanie. Według danych twórców grę dodało do swoich list życzeń na Steamie już ponad sto dwanaście tysięcy graczy. Słów kilka o samej grze. W Hawthorn przenosimy się do zapomnianej dla świata fantastycznej doliny Windermere, w której przed laty żyjące w lesie zwierzęta zbudowały punkt handlowy. Obecnie jest on jednak zniszczony i nawiedzany przez szkodniki czy duchy. Sytuacji nie ułatwiają krążące plotki o tajemniczych powodach opuszczenia wioski. Akcja w Hawthorn jest prezentowana z perspektywy trzeciej osoby. Produkcja oddaje nam do dyspozycji rozległy, otwarty świat, w którym znajdziemy szereg aktywności. Odbudowa wioski opiera się na uprawie roli, połowie ryb i zbieraniu plonów. Dodatkowo w czasie wolnym od rolniczych obowiązków czekają na nas zadania od mieszkańców doliny oraz eksploracja okolicznej dziczy. Lokacje zmieniają się wraz z biegiem czasu, co wpływa na zasoby, jakie w nich znajdujemy. Rozgrywka w Hawthorn nastawiona jest na sieciową kooperację, nic jednak nie stoi na przeszkodzie, aby wyruszyć na przygodę samemu. Tara Gaming Limited ujawniło plany dotyczące The Age of Bharat, czyli ambitnej serii gier rozgrywających się w starożytnych Indiach. Przedsięwzięcie, którego celem jest wydanie pierwszej gry wideo fantasy trzy razy A do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, łączy osoby znane z indyjskiego przemysłu rozrywkowego.
Celem autorów jest stworzenie całego uniwersum, a jego początkiem ma być właśnie The Age of Bharat, opisywane jako mroczna gra akcji z elementami R P G, której historię osadzono właśnie w starożytnych Indiach. Gracze wcielą się w rolę potężnego strażnika lasu Anandpur, którego zadaniem jest obrona ojczyzny przed niszczycielską inwazją okrutnych demonów Rakshasas. Projekt z pewnością wyróżniają projekty przeciwników, jak również oszałamiające krajobrazy prezentujące gęste lasy, zdradliwe szczyty górskie czy mistyczne jeziora. Na ten moment nie znam więcej szczegółów, projekt już można śledzić na Steamie, dodając go chociażby do listy życzeń. I to tyle na dziś, pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co oczywiście zawsze cieszy. A teraz żegnam się z wami gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!